Witam w drugim sezonie Stajni Złotej Podkowy, odcinku czwartym. Hmm. Chyba za dwa dni mamy jechać do tej rzeźni. Zgadza się. Trochę tu sobie postoi. Hm. Dobrze, że cię wypuścili z więzienia. Też się cieszę. Hm. Przynajmniej nie, mnie nie wzięli na zawsze. Tak. Hop. Hm. Cicho bądź, koniu, masz być tu grzeczny. Nie wiem, co oni sobie myślą. Chcę już stąd wyjść. Niech ktoś tu przyjdzie po mnie. Tymczasem u ludzi. No dobrze, Milko. To znaczy Mileno. Więc porwali y, tą żelkę, tak? Tak, zgadza się. Więc wyślemy kogoś, żeby ją uratował. Wiesz, gdzie dokładnie się znajduje ich siedziba? Nie wiem. Ale możemy się jakoś dowiedzieć, tylko jeszcze nie wiem jak. Hmm. Bardzo ciekawe. To jest to, że... No wiesz, że ktoś mógł porwać żelkę. To był chyba ten sam bandyta, co wcześniej. Tak, raczej tak. Hmm. Jestem bardzo ciekawa, o co chodzi. Ja też. Tymczasem u bandytów. Ha, znalazłem nasz stary znak. O, fajnie. Znów jesteśmy bandytami zza krzaka. No, bandytami tygrysa zza krzaka. Tak. Hm. Bardzo ładnie. Dam ten znaczek. O nie, wpadł mi tam. Idę go wyciągnąć. Dobra, jest na tym miejscu, co trzeba. Krzysztof, jakbyś mógł, to idź tam, gdzie się zawsze kryłeś. A czemu? Bo nas jeszcze znajdą. Okej. Albo mogę tutaj się skryć. Tak. Co ten gość tam robi? W oknie. Idiota. Niech ktoś tu przyjdzie. Dobrze, wyślij Karolinę e, razem z Mistralem, ok? Dobrze. Idę już ją zawiadomić. Karolina! <laughs> Mruczek! Aj, tak?
Y, musisz ten, musisz pojechać na Mistralu do bazy tych, tych, wiesz, bandziorów. Co? A czemu ja? Nie wiem, tak ci szefowa wykazała. A czemu na Mistralu, nie na Komecie? Nie wiem, bo Kometa już bardzo dużo przeżył. Mhm. No dobra, to pojadę tam na Mistralu. Tylko ostrzegam cię, nie zakładaj mu siodła. Dobrze. Załatwione. Dziękuję cię. Ci. Dobrze. Ja wracam do mojej lekcji. Oj, przepraszam was. Muszę tylko, musiałam tylko coś ważnego omówić e, z Mileną. Dobrze, nie ma sprawy. Hm. Dziękuję. Ale ładną pani nową ozdobę założyła. A na Wielkanoc za kilka dni się z- zjawi. Hm. Dzisiaj jest prima aprilis, więc możecie opowiadać żarty. Ale proszę panią, to nie był żart, przysięgam. Dobrze, wierzę ci. Przecież widzę, że żelki nie ma. Wszędzie się porozglądałam i jej nie ma. Dobrze, dziękuję, że pani mi uwierzyła. No i co ja teraz zrobię? Ha, ha, ha. O nie, to znowu ten facet. Czas na trening. Co? Musisz zgrubnąć, żebyś, żeby było z ciebie dużo mięsa. Albo lepiej, żebyśmy to my cię zabili. Nie! Tak, tak, tak. Ała. O nie! Mamy już nawet ochotniczkę z twojej stajni, która będzie chciała na tobie jeździć. Co? Kto? Julia, przyjdź tutaj. Idę. Świetnie udawałaś w stajni. Dziękuję. Spirita możesz tutaj też przyprowadzić, jeżeli będziesz mieć czas. Dobrze, będę mieć raczej czas. Co? Julia, myślałam, że ty jesteś dobra. Hm. Ale ten koń jest dziwny. Masz rację. Trzeba go utuczyć. Hmm. Trzeba mu dawać dużo jedzenia, a nie ćwiczyć z nim. O, chyba masz rację. Dobra, to idę to odłożyć. Co? Ale jakiego jedzenia? Ja nic od nich nie zjem.
E, Żelka. Nie rozrabiaj tu. Mistral, szybko. Możemy gdzieś zdążyć. Wow, widzisz to? Tam chyba jest żelka w tym boksie. Jeju, czy moje oczy się mylą? Czy tam biegnie Mistral z Karoliną? Nie, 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 to niemożliwe. Chyba tylko moje wyobraźnia jest taka fajna. Dalej, Mistral, szybciej! Żelka, wyciągamy cię stąd. O, Mistral, co ty tutaj robisz? Wyciągamy cię stąd. A co? Świetnie się spisałeś, Mistral. To wszyscy bandyci? Tak, tak, tak. No, o nie, Żelko, niestety nie mogę cię zrozumieć. Nie mówię po końsku. Ani nie rozumiem koni. Mm, ojejku, ale mi przykro. Ale to jest ich znak. Hmm. Mm, mm. Mm. Ha. Trz. A. Ha, ha, ha.